Witajcie. Dzisiaj jest film z cyklu Co ludzie wyrzucają, a właściwie co chcieli wyrzucić, ale udało mi się odzyskać. Właściwie nie wiem, co to jest. Sąsiad mój szedł z tą paczuszką, chciał ją wyrzucić do kontenera z elektroszrotem, ale mnie to zainteresowało. Jak zobaczyłem, szkiełko i pokrętło. Oczywiście pomogłem mu to zanieść. Wprawdzie to w przeciwnym kierunku zaniosłem, ale jestem ciekawy. O kurczę, co o tym sądzicie? No, ta lampa to będzie już uszkodzona. O, mamy lampę kolejną. Czyli co? Wychodzi, że to jest o, rozdzielacz. Kolejna lampa. E, wiecie co? To jest radio. Ale nie powiem nic więcej o nim, o ile nie zobaczę jakiegoś napisu. Szczerze mówiąc, nie znam się. Nie wiem, czy widziałem na żywo. Wprawdzie jestem rocznik siedemdziesiąty dziewiąty, ale powiem wam, że nie wiem, co to jest. Zajrzyjmy do środeczka. O kurczę. Ja pierdzielę, no powiem wam, <laughs> że tutaj jak się coś zepsuje, a to w sumie tak jak w naszej elektronice, tego się już ciężko będzie dojść, co to jest. Ja sobie wyszukam obrazem oczywiście, co ja tu przytargałem. Trafo. No ale w tym przypadku trafo nie będzie rozwalane na miedziuchę. Stara wtyczka, przewodzik. Kurde.
Oczywiście piszcie, co to jest. Jeszcze stare żaróweczki. Być może ktoś jest zainteresowany czymś takim, potrzebuje jakiejś części. Ma może jakąś fajną historię na ten temat. Bo powiem wam, że to jest zabytek. Wprawdzie ja robię coś takiego jak Muzeum P R L u, ale szczerze mówiąc nie mam miejsca na takie duże rzeczy. Więc może jest ktoś, tutaj jest przecięty przewód, może jest ktoś wśród was, który wiedziałby, co z tym zrobić. Zawsze możemy się wymienić na jakąś elektronikę. Kto ogląda mój kanał, wie, co ja zbieram, co lubię. A być może to radio komuś czymś pomoże. Dajcie mi znać w komentarzu. I co? Dziękuję za oglądanie filmu. Fajne radyjko. Lata świetności ma za sobą, ale czekam na jakiegoś widza, który przygarnie je do siebie. Na tą chwilę dzięki wam. Cześć.